Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach rocznych. Będzie rozkład prosty, który będzie się składał z 7 kart, a oprócz tego potem jeszcze dodatkowo będziemy mieli po 2 karty na miłość, na pracę i na pieniądze. To dosyć ważne są aspekty. Oczywiście będą to czytania ogólne, więc wiadomo, mogą nie rezonować z Wami. To mają być takie inspiracje. Czasem dają wglądy przeróżne, więc to też jest fajna sprawa, że można się tutaj oprzeć na jakimś czytaniu i jakby być uprzedzonym, co się może zdarzyć. Ale zanim jeszcze zacznę te czytanie dla każdego znaku z osobna, to chciałabym Wam podziękować za cały rok Waszej obecności na kanale Tarot z Planem Duszy, wszystkim uczestnikom kursu odczytu planu duszy, którzy byli na kursie i zdobyli certyfikaty. Też dziękuję bardzo za wszystkie komentarze, subskrypcje, to, że dzielicie się z innymi też tym kanałem. Bardzo naprawdę z całego serca dziękuję. I oczywiście chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia bożonarodzeniowe i noworoczne, żeby się wszystkim darzyło. Będę w tranzycie, że tak powiem, w najbliższym czasie będę się przenosić do Polski, więc będę przez trochę w Polsce, nie wiem jak długo. Na pewno będę przez najbliższe 3-4 miesiące. No i w związku z tym mogę być niedostępna od połowy grudnia, także jeśli ktoś chciałby jeszcze coś, jakieś czytanie, to jedynie teraz jeszcze, ale mam dosyć dużo pracy, więc najlepiej już w styczniu, <laughs> tak naprawdę. Więc tyle. Jeszcze oprócz tego, bo mamy czas na to, żeby coś kupić bliskim, naprawdę polecam Wam książkę Blue Marsdena Plan Duszy, która może Wam pomóc w obliczeniu swojego planu duszy i możecie w ten sposób uzyskać jakieś wglądy. Oczywiście, jeśli ktoś chciałby więcej skorzystać, to może zapisać się na najbliższy kurs odczytu planu duszy online, który odbędzie się w lutym, 3, 4, 5 lutego. Planujemy z Ars Librą kurs w marcu, prawdopodobnie stacjonarny kurs w Warszawie.
Więc będzie to taki kurs, który będziemy oko w oko, nie tylko przez szkło i na odległość. Ok, także mam wrażenie, że w marcu właśnie w Warszawie, a najbliższy kurs online będzie w lutym. I to są takie najważniejsze rzeczy i tyle. Żeby nie przedłużać, zapraszam Was już do czytań dla każdego znaku. Witam wszystkie bliźnięta w czytaniu na cały rok 2023. Jest to oczywiście czytanie ogólne, więc weźcie te rzeczy, które Wam pasują. Może to będzie jakaś tutaj inspiracja. Zobaczymy, jakie jest tutaj przesłanie na cały rok. I najpierw zobaczymy, jaka jest ta główna karta z kabalistycznego tarota. Zobaczymy główną energię, a potem dalej przyjrzymy się reszcie. Cesarzowa. No piękny rok z cesarzową. Dla niektórych macierzyństwo, dla innych miłość, dla jeszcze innych obfitość, możliwości, które otwiera cesarzowa, są właściwie nieskończone. Bardzo silna karta pokazująca też wasz może związek z mamą, bycie mamą. To wszystko, co się łączy też z dziećmi, w sensie takim, że to mogą one być tutaj jakby waszą podporą albo waszym problemem czasami. Tak jest, tak? Wszystko zależy. Małe dzieci, mały kłopot, duże dzieci, duży kłopot. Zobaczymy, co się pokaże. Na pewno obfitość, której Wam życzę, też ma szansę zagościć w Waszym życiu w tym nadchodzącym roku. A teraz zobaczymy po kolei, co odchodzi, jakie talenty się mogą ukazać, jakie się mogą możliwości otwierać przed Wami. No i też spojrzymy na wyzwania, jak sobie z nimi poradzić i jak osiągnąć cele i zrealizować marzenia. Ok? Zobaczmy. No dobrze. I patrzymy. Co odchodzi? <clears throat> Taki sam rycerz, jak był w poprzednim czytaniu, które zrobiłam dla byka. Rycerz buław odchodzi. Może to być osoba, może to być energia taka właśnie szybka, walcząca.
Talenty, dziesiątka kielichów. No, taka miła rodzina. Tworzenie, tak jakby tworzenie rodziny, tworzenie środowiska. Otwierające się możliwości. Coś Wam tutaj przyjdzie jako dwójka monet. Natomiast co jest problemem, wyzwaniem? 5 kielichów. Smutek za tym, co odchodzi, może właśnie, za przeszłością też. Koło fortuny pokazuje sobie jakby to, jak sobie poradzić z wyzwaniem. O! I jak osiągnąć cele i zrealizować marzenia. Mamy kartę sprytnego kogoś, kto bierze swoje i idzie sobie, tak? Dobre to. W każdym razie w atmosferze w ogóle całego roku są pieniądze, w sensie materia. Mamy asa monet, który może bardzo, bardzo fajnie przedstawiać jakieś nowe możliwości zarobkowania. Zresztą mam wrażenie, że tutaj też się pojawia jakby ten temat, że będzie tutaj jakaś elastyczność, że będziecie mogli zarobić w dwóch miejscach, albo jednocześnie pracując online, albo jednocześnie robiąc jeszcze jakąś inną rzecz. Więc może to być tak, ponieważ sama cesarzowa to obfitość i mam wrażenie, że jest tutaj informacja o tym, że jest tej obfitości sporo w nadchodzącym roku właśnie dla Was. Troszeczkę przesunę te karty, bo jeszcze tutaj dobierzemy do tego, co jest. Będą karty o pracy, o miłości, o pracy i o finansach. Czyli związki, praca i pieniądze. W każdym razie odchodząca energia jest rycerzem buław. To może być jakiś romans, który mija, odchodzi jakaś osoba, która niekoniecznie tutaj się chciała zaangażować, bo to jest niedojrzała energia. To jest też energia, która się bardzo rusza, która biega, łapie różne rzeczy i niekoniecznie jest to stałość. Dlatego warto by było przyjrzeć się, gdzie ta energia takiej niestałości czy niedoświadczenia się u Was znajduje i możecie mieć takie przekonanie o tym, że to będzie powoli znikać z Waszego życia. A dlaczego powoli? Dlatego, że tutaj mamy asa monet. Takie mam wrażenie, w atmosferze jest as monet i on będzie tutaj jakby dyktował to. Patrząc teraz kolejno na to, co tutaj się pojawia jako talent, no mam wrażenie, że to dla wielu z Was to będzie macierzyństwo, skupienie się na rodzinie. Ta frywolność czy rozbieganie takie wyjdzie z waszego życia, opuści wasze życie. Tutaj jest też sporo takiej seksualnej energii, która po prostu potrafi czasami nas w taki sposób zakręcić, że jakby mniej zwracamy uwagę na to, co się dzieje w rodzinie, tak? A tutaj w związku z tym, że czytanie jest ogólne, no to ogólnie powiemy, taka rodzina, może to być rodzina niekoniecznie małżeństwa, ale może to być rodzina wielopokoleniowa na przykład, która ma już dzieci większe, mniejsze i tak dalej. I tutaj mam wrażenie, że będzie tutaj otwierać się jakaś przestrzeń. Właśnie matczyne takie mocno energię, tudzież obfitość karmienia, pojenia wszystkich dookoła, dawania ciepła, poczucia bezpieczeństwa. To też takie coś tutaj czuję, że to może być wasza jakość, wasza potrzeba albo ruszenia do gniazda rodzinnego, albo stworzenia takiego gniazda rodzinnego dla innych. Bo oczywiście to można odmiennie też czytać. No i to, co wcześniej wspominałam o otwierających się możliwościach, no jest tutaj możliwość, tak jak powiedziałam, zarabiania być może w kilku miejscach, albo bycia na tyle elastycznym, że te pieniądze będą do Was przypływać, bo Wy będziecie w jakimś sensie dokonywać prawidłowych wyborów, wybierać to, co ważne, priorytety, które się liczą, tak? I tutaj będziecie potrafili tak działać elastycznie z tymi pieniędzmi i będziecie w stanie dawać tutaj poczucie zabezpieczenia, czy jakby nakręcać więcej obfitości, żeby to wszystko mogło jakby zamknąć się w takim właśnie miejscu, gdzie będzie to poczucie szczęścia rodzinnego i tego, że jestem w stanie brać w tym udział, albo jestem w stanie dawać to zasilanie takie innym. Natomiast wyzwaniem, co jest tu? Wyzwaniem są kielichy, jest ich 5. I tak jak zwykle piątki problematyczne, tak i tutaj. To jest patrzenie na przeszłość, to jest patrzenie na to, co minęło i smutek, który przeszkadza Wam zobaczyć coś, co nadchodzi. Być może coś nowego. Dla niektórych, patrząc na te karty, może tu być powrót jakby do gniazda rodzinnego, do swojej mamy, na łono matki, w sensie nie do łona, tylko na, bo tutaj coś się ukończy, być może właśnie albo jakaś relacja się skończy. Też mamy dziesiątkę kielichów, która może mówić, tak gdybyśmy chcieli to przeczytać w innym aspekcie, może mówić też o jakimś zakończeniu relacji.
Które nie musi być jakieś bolesne i trudne, ale spowoduje, że będziecie zawracać, jakby żałować czegoś, martwić się o czymś, nad czymś płakać też. I ten smutek potrzebny jest, żeby go przerobić, tak? Albo możecie się smucić generalnie za tym, że upływa czas i właściwie różne rzeczy się zmieniają, odchodzą. My też. I to jest trudne często, tak? Bo trzeba tutaj dużej akceptacji w sobie, miłości też. Bo tak jak na początku mówiłam o tej cesarzowej, że ona jest miłością. Jak poradzić sobie z tym wyzwaniem tego smutku? No, przerobić swoje, przepłakać, jeśli trzeba. Pozwolić, żeby ten smutek przepłynął przez was, przetoczył się przez was, tak jak to koło fortuny. I wszystko się zmieni, bo fortuna kołem się toczy i nadchodzą kolejne dni, kolejne miesiące, zmiany w przyrodzie, zmiany w nas samych. Poddać się tej zmianie i nie walczyć z tym, bo jak będziecie chcieli zatrzymać to koło, to tak naprawdę tylko się mocno napracujecie, spocicie i generalnie nic z tego nie wyjdzie, bo tego koła nie da się zatrzymać. Tak samo jak i czasu nie można zatrzymać. Więc najlepszym wyjściem jest odwrócić się i ruszyć do przodu. I to jest najlepsze, co możecie zrobić. Oprócz tego, żeby zrealizować cele i marzenia, to trzeba użyć sprytu. Trzeba wziąć to, co jest dla mnie istotne i ważne, z tego albo z relacji, w której byliście, czyli doświadczenia, czyli przerobić tutaj jakąś lekcję też. I wtedy na podstawie tego przerobionego materiału, czyli tego wszystkiego, co jest ważne, istotne, żeby wejść na przykład później w nowe relacje, czy w nowe środowiska, z takim zupełnie innym doświadczeniem, jakby bardziej otwarci, bardziej skierowani na miłość, dawanie, branie, na wzrost, bo tutaj ta piątka mieczy jest, tak? I jeszcze są dwa, czyli siódemka, pokazuje kogoś, kto rzeczywiście zabiera jakieś rzeczy. Może one nie należą do tej osoby, ale tutaj jest dużo sprytu i dlatego te karty mówią do Was, weźcie co wasze i idźcie budować miłość i dom tam, gdzie będzie to możliwe, tam, gdzie odnajdziecie tutaj możliwości czy potencjał na to, żeby go zbudować i ludzi, z którymi możecie go zbudować, tak? Czyli fizycznie, żeby stworzyć dom. I nie oglądajcie się za siebie, chociaż ta osoba się ogląda za siebie, ale to chodzi tylko o to, żeby jakby skorzystać z tych doświadczeń, tak?
Natomiast na pewno być sprytnym, na pewno kierować się tym, czego ja pragnę i jakie cele ja chcę osiągnąć, a nie patrzeć i nie kierować się tym, co ktoś chciałby. Bo tu będziecie się oszukiwać wtedy, tak? A zupełnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyście szli za głosem miłości, obfitości i żeby to było obecne w waszym życiu cały czas. No i zobaczymy jeszcze, co te karty powiedzą na temat, tak jak wcześniej mówiłam, miłości, pracy i pieniędzy. I zobaczymy, co się z tego ułoży tutaj. Jeszcze jedna talia. I po kolei teraz po dwie karty. Jeszcze później w razie potrzeby, chociaż ostatnio tak mam wrażenie, że ta trzecia karta dodaje jakby kilku słów czy światła do tego, co leży wcześniej. Ok? Jeszcze pomieszamy. No dobrze. To patrzymy. Król mieczy w miłości i ósemka mieczy. No tutaj jest jakaś iluzja na temat jakiejś relacji albo kogoś w tej relacji. W pracy jakiś zastój. Mamy wisielca i dwójkę kielichów. To ciekawe. Jeśli chodzi o finanse, ósemka kielichów i gwiazda. No, mam wrażenie, że jest nadzieja na to, żebyście tutaj wyszli czy odeszli od braku albo opuścili wreszcie miejsce, to zacznę od tego, opuścili wreszcie miejsce, w którym jakoś tych pieniędzy może nie ma. Tutaj karty sugerują, że warto by było zostawić za sobą coś, co robicie od jakiegoś czasu i to nie daje wam ani tych pieniędzy, wręcz odwrotnie. Macie poczucie, bo tu możecie mieć poczucie takiego wołania, że i świadomość tego, że pozostawanie tutaj nie da wam wymiernych takich dochodów, że jakby potrzeba jest zmiany.
Ta zmiana jest konieczna. Zresztą tutaj koło fortuny też mówię o tym, że tutaj potrzeba u Was jakiejś zmiany i warto tutaj podejść do tego z nadzieją. I generalnie powinniście dotrzeć tam, gdzie te pieniądze są. Tak przynajmniej ta gwiazda pokazuje, ponieważ kiedy gwiazda pokazuje się na horyzoncie, to oznacza, że jest to coś, co nas prowadzi w odpowiednim kierunku. Dlatego naprawdę warto podążać za tym, co gdzieś na horyzoncie czujecie, że się pojawia, tak? I jest to prowadzenie przez siłę wyższą, przez waszą może intuicję, tak? I warto za tym iść. Nadzieja jest, że sytuacja finansowa się zmieni. Natomiast jeśli popatrzymy na pracę, to właśnie poszukiwanie i wybranie tego, co robicie, może właśnie z jakąś pasją, czy zmianę właśnie poprzez wybranie harmonii tego, co może dawać wam taką harmonię w was samych. Bo tutaj patrząc na wisielca mamy kogoś, kto tak naprawdę potrzebuje zejść wreszcie, z jakiegoś zastoju wyjść. Potrzebuję zobaczyć, czego ja tak naprawdę chcę, co ja tutaj w ogóle robię, dlaczego ja w ogóle siedzę tu w tej pracy, czy w tym przedsiębiorstwie, czy gdziekolwiek siedzicie. I możecie nie odczuwać, że tu coś płynie, możecie odczuwać, że tu jest wręcz zastój i jeśli tam będziecie dłużej zostawać, to będziecie siebie oszukiwać, bo patrząc już bez żadnych pozycji w relacji do tych kart, które już leżą na stole, to jest, potrzebujecie od czegoś odejść, potrzebujecie poszukać czegoś innego dla siebie, jakiejś pasji, może to być hobby, może to być coś dodatkowego, coś, co daje wam poczucie, że chcecie wyskoczyć z łóżka rano i biec po to, żeby to robić, albo iść do pracy, zrobić, co macie zrobić i biec po to, żeby działać na przykład w tym, co daje szczęście, miłość i przyjemność. I to wam też może przynieść doświadczenie. I potem w finałowym wyniku mogą to być pieniądze, które za tym będą szły. Tylko dajcie się prowadzić, tak? Odpowiadajcie na sygnały, które do was przychodzą. Natomiast te dwie karty mówią o tym, jak tutaj może wyglądać relacja, miłość, związek. No, patrząc na te karty, to ktoś może tutaj być w jakiejś iluzji, że zakochał się w królu, który jest królem mieczy, osoba wykształcona, może to być ktoś starszy.
Może to być jakaś osoba, która tak potrafi oplątać słowem, że tak się wyrażę, że wy znajdujecie się tutaj w jakimś takim zamknięciu na świat, w iluzji tego wszystkiego, co ta osoba wam opowiada. Więc no to może tak być, że możecie zostać oczarowani i generalnie znaleźć się w miejscu, w którym nie będziecie widzieć świata, na przykład poza tą osobą. Niekoniecznie jest to miłość, może to być zauroczenie albo iluzja, która jest w waszej głowie i to może się wam wydawać, bo ta osoba może na przykład totalnie nie mieć żadnych zamiarów wchodzenia w relacje. W innych relacjach możecie czegoś w ogóle absolutnie nie widzieć, jakiejś zmiany w partnerze czy w partnerce. Możecie żyć jakby w swoim takim zamknięciu, które nie będzie chciało wam pokazać związku i tego, jak on rzeczywiście wygląda. Ok? Ale jeszcze dociągniemy tutaj po jednej karcie, żeby wyjaśnić, co jeszcze tutaj można dołożyć. <laughs> Mamy tutaj pazia. Tutaj mamy świat. No właśnie. A tutaj czwórkę buław. No, myślę, że idzie fajny czas. Dla tych, którzy są w jakiejś iluzji, to może się tak zdarzyć, że się pojawi coś nowego. Odwrotnie. <laughs> Może się pojawić tutaj jakieś nowe, świeże uczucie. Może się pojawić też dzieciątko. Czegoś nie będziecie widzieć tak czy inaczej. Może to być wasze myślenie, sposób myślenia. Nie do końca widać tutaj, ta osoba nie widzi tak naprawdę, co się dzieje, natomiast jest o czymś święcie przekonana. I to przekonanie warto skontrolować, o czym jestem tak święcie przekonany czy przekonana na temat relacji. Co tutaj nowego, świeżego mogę zrobić, wprowadzić. Tutaj jest jakiś pomysł, tutaj jest jakaś iskra, tu jest wprowadzenie jakiejś świeżości, bo może tu jest jakiś zastój, a może tutaj doszliście do jakiegoś miejsca, w którym potrzeba jakiejś zmiany w związkach, tak? Zrobienia czegoś inaczej zupełnie niż do tej pory. Tudzież dzieci mogą wprowadzić wam te zmiany i możecie też nie widzieć tego, co robi wasze dziecko, albo Warto też przyjrzeć się bliżej, czy czasem nie wplątuje się w jakieś niebezpieczne sytuacje, bo paź buław to jest taka iskierka, taki ktoś, kto jest żywy, żwawy i może się w różne tarapaty pchać, więc w obliczu tej matki siedzącej tutaj na środku powiedziałabym, że zwracałabym uwagę tutaj na dzieci, na potomstwo, na młodych ludzi. Może niektórzy z Was pracują z ludźmi młodymi, to warto tutaj przemówić im do rozumu. To też można, ale niekoniecznie trzeba to robić w sposób jakiś drastyczny, tak? Okej. Czas nam tutaj pędzi. Natomiast jeśli przyjrzymy się pracy, to poszukać satysfakcji z tego, co robicie. Miłości, harmonii. Czy to jest praca, czy to jest działalność własna i tak dalej. Coś może się też tutaj domknąć, zamknąć. Możecie skończyć to wiszenie w powietrzu. Możecie wybrać coś, co będzie dla Was idealne i co będziecie chcieli robić przez długie lata być może. Natomiast popatrzymy tutaj na pieniądze. Sytuacja wygląda porządnie, ponieważ czwórka podsumowuje tutaj, że kiedy pójdziecie za tą gwiazdą, kiedy pozwolicie sobie, żeby ruszyć w drogę, to możecie odnaleźć wspaniały taki dom, w którym jest radośnie, gwarnie. Tutaj też są zaręczyny, więc można powiedzieć, że możecie odejść z domu rodzinnego i pójść za swoim partnerem, czy możecie pójść za swoją działalnością, w poszukiwaniu swoich pieniędzy, w poszukiwaniu swojej stabilizacji, stabilności, tak, odpowiadania za swoje rachunki, za swoje życie dla młodszych, dla osób, które jeszcze nie mieszkały na swoim na przykład, tak? To też może być taki scenariusz. Tego jest dużo, można tu różnie to zinterpretować, nie mamy konkretnego pytania. Więc jeszcze podsumujemy to kartami wyroczni i zobaczymy, tutaj odpowiedź jest prosta. Możecie też sobie zadać jakieś pytanie i zobaczymy, co tutaj odpowie karta wyroczni. Jak to może się odnieść do waszego pytania osobistego, nie musicie głośno mówić. Możecie pomyśleć. Udekoruj swoje życie. <laughs> Kolory, Myślę, że natura, ptaszki, to wszystko, co jest wokół nas, bardzo kolorowe, bardzo miłe, ma istotne znaczenie. Bardzo mocno mowa tutaj jest o tym, żeby zrobić jakieś porządki w domu swoim, w swoim gnieździe też, żeby móc przyjmować innych do swojego życia, żeby tworzyć właśnie takie gniazdo, w którym wszyscy będą się bardzo dobrze czuli. I taki to jest przekaz od tej wyroczni. Natomiast jeszcze zobaczymy zajączek, co ma do powiedzenia i co on tutaj przedstawi. Miej odwagę. No właśnie. Myślę, że chodzi tutaj o to, żebyście mieli odwagę na tą zmianę. Na tą zmianę, która się przybliża, żebyście potrafili ją wykorzystać. To koło fortuny, które mówi o tym, że poradzicie sobie z wyzwaniami, tylko wykorzystajcie te szanse, które wam daje życie i przynosi. I to was poprowadzi tam, gdzie możecie stworzyć właśnie coś swojego, czy to w pracy, czy to w związkach, czy to w domu, tak? Gdziekolwiek w waszym jestestwie jest potrzeba tworzenia czegoś, to podążajcie za odwagą. I nie bójcie się, że coś tu stracicie. Czasami trzeba stracić, żeby zyskać, tak? Więc może o to właśnie chodzi, żeby nie być takim liczącym, tak? Że to zyskałem, to straciłem i tak cały czas jakieś rachunki i analiza. Tutaj trzeba być sprytnym i czasami coś zostawić za sobą, co już nam nie jest potrzebne. Ok? Teraz zobaczymy jeszcze, co powiedzą ptaki jak anioły, jako anioły. Oczywiście, jak dla Was to jest przekaz idealny, Twoje ciało jest lekkie jak powietrze. Jesteście znakiem powietrznym i tutaj rzeczywiście bycie w głowie, analiza i takie <laughs> lekkie ciało, które no nie zawsze może być aż takie lekkie. No i tyle w zasadzie. To lekkie ciało. Chcę Wam tutaj pewnie przypomnieć o tym, że ciało też jest w życiu ważne, że trzeba na nie zwracać uwagę i odżywiać je właściwie. I żeby było lekkie i żeby Wam służyło. Ja ze swojej strony życzę Wam wszystkiego dobrego w całym nowym roku, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i do usłyszenia, do zobaczenia w następnych nagraniach.